Dzień dobry, siemanko, Driftingowy Nerd z tej strony. Witam Was we wtorkowy poranek i witam Was w zasadzie zawsze wtedy, kiedy Wy to oglądacie. Dawno nie wrzucałem nic zdaniem Nerda, a przypomnijmy, zdaniem Nerda to format, w którym razem sobie dyskutujemy na różne bieżące tematy, jeżeli chodzi o drifting. No i myślę, że jest naprawdę jeden bardzo ważny temat, który właśnie chciałbym, abyśmy tutaj na jego temat stworzyli dyskusję i w komentarzach też pokazali naszą siłę i to, że nam zależy. Oczywiście patronem tego i każdego mojego odcinka jest Zborowski DE oraz ProCustom. Jeżeli chcesz mnie wesprzeć na Patronite, to kliknij w pierwszy link w opisie tego filmu. Też z takich bieżących ogłoszeń, jeszcze zanim zaczniemy nasz temat, na dniach wrzucę vloga z Irlandii, w którym pokażę Wam trochę kulis, trochę rzeczy, które mnie zainteresowały, które zwróciły moją uwagę. A więc zapraszam Was serdecznie tutaj na vloga z Irlandii, jedynego polskiego vloga z Irlandii, tak w ogóle. A więc tutaj na pewno warto oglądać. Ten materiał będzie bardzo ciekawy, pracuję nad nim w wolnych chwilach. Na ten moment nie określam Wam, kiedy dokładnie go wrzucę, ale na pewno kiedy on będzie, no to się o tym dowiecie jako pierwsi. Dobrze, więc przejdźmy do głównego tematu, który mocno mnie nurtuje, ale który też wywołuje naprawdę duże zamieszanie w driftingowym świecie i myślę, że zamieszanie to jest słowo, które bardzo pasuje do całej tej sytuacji. Jest to zamieszanie, ale moim zdaniem też jest to patologia i to patologia społeczna. Nie driftingowej społeczności, tylko społeczna, ponieważ jest to coś, przez co driftingowa społeczność cierpi. A więc na pewno zauważyliście, że ostatnio z powrotem wyszły dwa głośne tematy, jeżeli chodzi o zamykanie miejscówek do jazdy bokiem. Jeden pod Łodzią, w okolicach Łodzi, drugi w Tuczępach, zamknięcie toru Tuczępy i już z tego miejsca Was zapraszam. W najbliższą niedzielę właśnie na Tuczępach będzie ostatni driftingowy trening, ostatnie lecimy bokiem, impreza, która naprawdę, można powiedzieć, tą krakowsko-rzeszowską driftingową brać mocno, mocno spajała, dawała możliwość do bezpiecznej jazdy i miejsce do realizowania swojej pasji. I niestety przez społeczeństwo, które podobnie w Tuczępach, jak i tam podobnie w Łódzkim, niestety przez ludzi, miejscowych ludzi, którzy pewnie znając życie i znając Przykłady z innych tego typu historii w Polsce, których już niestety mieliśmy sporo. Okazuje się, że pewnie jest to kilka, a może nawet jedna głośno krzycząca osoba, której coś nie przeszkadza i po prostu ta osoba, czy tam ta grupa, wąska grupa osób jest no na tyle głośna, że większość na tym niestety musi tracić. Dla mnie jest to patologia społeczna, ponieważ pytanie, które zadaję sobie ja, ale którą też zadają sobie wszyscy, to jest, gdzie te osoby, które są na tych miejscówkach, które chcą trenować swoją ukochaną dyscyplinę, rozwijać pasję, osoby, które dzięki temu stają się lepszymi kierowcami, bo przecież każdy wyjazd na tor, każda jazda w bezpiecznych, kontrolowanych warunkach, poznawanie swoich granic sprawia, że my jesteśmy lepszymi kierowcami. I ja się pytam, gdzie osoby, które w tym miejscu, w tych miejscach się spotykały, które tam trenowały, doskonaliły swoje umiejętności kierowców, gdzie one mają się teraz podziać, mówiąc krótko, i gdzie oni wszyscy mają jeździć? Na ulicy? No i co? Ktoś wyjedzie na ulicę, stanie się tragedia i wtedy te osoby, które krzyczały najgłośniej, żeby zamknąć tę miejscówkę, co wtedy powiedzą? Mogli jechać na tor, no ale przecież właśnie wy doprowadziliście do tego, że tego typu miejsce, taki tor w waszej okolicy, który sprawiał, że w waszym lokalnym społeczeństwie nie było jakiegoś latania po ulicach, przecież to wy sprawiliście, którzy krzyczeliście, że mogli jechać na tor, że takiego toru właśnie u was nie ma. A przecież nie każdy ma możliwość, żeby jeździć na tory oddalone o kilkaset kilometrów. Naprawdę to jest bez sensu i tutaj mój apel do osób taki, aby no gdzieś tam jeszcze pomyślały o swoich bliskich, o swoim komforcie, o swoim bezpieczeństwie, ponieważ takie zachowania, takie chodzenie wokół tego, aby zamknąć taki tor, jedyne co może przysporzyć, to to, że na waszych ulicach będzie mniej bezpiecznie. Bo przecież każdy ma swoją pasję i każdy chce ją gdzieś realizować i ta adrenalina jazdy sportowej no jest potrzebna i wiele jest osób, które ma taką potrzebę. Ja sam mam taką potrzebę i staram się to, mimo że z wielkim trudem zawsze mi to przychodzi, bo naprawdę trzeba nieźle kombinować, ale staram się tę adrenalinę też do siebie co jakiś czas dostarczać. A więc tutaj taki mój apel też do społeczności driftingowych z tamtych okolic, abyście pokazali i na pewno słyszałem, że tam w Łódzkim to już w zasadzie jest wszystko pozamiatane i tam naprawdę poszło grubo, ale chociaż w Tuczempach Jest jeszcze, dzisiaj mamy wtorek, a więc jest jeszcze do niedzieli kilka dni. Przygotujcie swoje auta, zróbcie je ciche, zróbcie najcichsze wydechy, jakie się da. Zróbcie naprawdę co możecie, aby było tam jak najmniej uciążliwie, po to, abyście jednocześnie mogli pokazać, że można robić to w bezpiecznych warunkach, ale z drugiej strony nie przeszkadzać lokalnej społeczności, tym osobom, które narzekają i którym jest to uciążliwe. No oczywiście, drugą stronę też, słuchajcie, trzeba rozumieć, ale trzeba negocjować i trzeba rozmawiać. Jeżeli tamta strona krzyczy i chce was zakrzyczeć, to wy po prostu podejdźcie do sprawy na spokojnie i pokażcie, że da się to zrobić. Apeluję do Was naprawdę serdecznie, abyście postarali się przygotować te auta. Ja wiem, że możecie podejść, że a co to da, ostatni trening, nie warto ingerować w samochód. Warto. Naprawdę warto i warto pokazać i warto uświadamiać, że można to robić też no bez uciążliwości dla tych, którym to przeszkadza. Wiadomo, są osoby, którym zawsze wszystko będzie przeszkadzało. Ale może efekt będzie taki, że na przykład część z tej grupy powie, kurczę, jednak da się to robić cicho, to ja się wycofuję. I wtedy tamta grupa będzie już po prostu mniejsza. Z tego miejsca też chciałem tutaj zaapelować do całej driftingowej społeczności w Polsce, abyśmy się na tych Tuczempach w niedzielę zjawili i pokazali siłę. Tam będzie też zbiórka charytatywna. Naprawdę odpuśćcie sobie melanż, odpuśćcie sobie pizzę, odpuśćcie sobie jakieś przyjemności po to, aby do tej puszki jak najwięcej włożyć w trakcie niedzielnego treningu, ponieważ taka historia charytatywna możliwe, że w tym miejscu i w tej okolicy dzieje się ostatni raz. A więc naprawdę warto tych środków dużo uzbierać, aby potrzebującym, no możliwie jak najwięcej, pewnie jednorazowo już niestety ostatni raz, ale mimo wszystko, żeby ten ostatni raz był możliwie jak najbardziej pomocny dla tych osób. Dlatego zapraszam Was serdecznie, wejdźcie na fanpage Toru Tuczempy, tam jest wszystko opisane. Ja też się wybieram w niedzielę, aby wesprzeć po pierwsze akcję, ale przede wszystkim, aby wesprzeć Tor Tuczempy. Pamiętajcie, Free Tuczempy, niech to będzie swojego rodzaju manifest tego, że drifting to sport, który ma łączyć, a nie dzielić i który też potrafi dostosować się do społecznych potrzeb. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co Wy sądzicie o tej sytuacji, zamykaniu torów, co Wy uważacie na temat, który no niestety w Polsce jest coraz częściej. Ja nie mówię, bo pewnie też jakby zawsze wina leży po obu stronach i możliwe, że gdzieś tam ludziom, którzy mieszkali bliżej, a przyjeżdżały tam jakieś samochody z przelotami, może to było w jakiś sposób uciążliwe, ale to też niech będzie nauką i to też osoby, które robią treningi na innych miejscówkach, naprawdę pilnujcie tego, aby tego hałasu było jak najmniej z jednego względu, aby nikt się nie mógł do Was przyczepić.
Tylko o tyle tutaj mogę Was prosić i myślę, że to jest na pewno jedną z recept na to, aby uchronić kolejne miejscówki w naszym kraju, ponieważ ja mam wrażenie, że taki problem występuje no na pewno najgrubiej w naszym kraju. Znam, słuchajcie, ludzi na całym świecie. Są tory, które mają mniejsze lub większe problemy, ale nigdy się jeszcze, przynajmniej ja nie znam przypadku z zagranicy, gdzie stałoby się tak, aby osoba, której ewidentnie coś przeszkadza, była w stanie doprowadzić do zamknięcia jakiejkolwiek miejscówki. A więc bądźmy razem, bądźmy silni, jeden drifting, jedna miłość. Dawajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tej sytuacji, jakie wy też robicie rozwiązania, aby jeździć po cichu. Wiadomo, część z was tutaj nie jest to żadną tajemnicą. Wiadomo, część z was tutaj jeździ na streeto, a więc wy na streeto, no też, no nie wyobrażam sobie jeżdżąc na streeto i mając jakiś rzucający się w oczy i w uszy samochód. A więc dzielcie się rozwiązaniami po to, aby nawet właśnie na te tuczempy, czy na przyszłość po prostu każdy mógł i miał tą wiedzę, co zrobić, aby nie robić wokół siebie zbyt dużego szumu. Dzięki Wam wielkie za uwagę, dzięki, że jesteście, dzięki Wam naprawdę za super życzenia związane z moim dziesięcioleciem driftingowej przygody, za fajne reakcje pod filmem z Piotrem Więckiem, pod filmem z Dawidem Karkosikiem. Za kilka dni na moim kanale oczywiście relacja z Irlandii, do której też Was zapraszam i zapraszam Was do obejrzenia. Ja też celowo z tym troszeczkę zwlekałem, ponieważ naprawdę niesamowite emocje po Irlandii tak naprawdę do teraz jeszcze mną szarpią. Było to dla mnie niesamowite przeżycie i zapraszam Was po prostu na tego vloga. Z tej strony dzięki Wam wielkie za oglądalność, za uwagę, za to, że ze mną jesteście. Driftingowy Nerd z tej strony, wirtualna piona. Trzymajcie się, cześć!